W ogóle nie da się jeździć.
Ludwik, zaśpiewamy.
Panie starosto, proszę bardzo, felgi pogięte. To jest z drogi gminnej, między Ocicami i Gościszami. Jadąc na tę sesję, nazbieraliśmy właśnie tą drogę. To jest tutaj w tym worku, to jest ta droga.
Ale najgorsza ta powiatowa i takie drogi.
Nie, ale chcemy, żeby w tym roku ta droga była przejezdna, bo ta droga jest w ogóle nieprzejezdna.
Pani dyrektor też tam jechała i bardzo groźny wypadek miała. Pani dyrektor też tam jechała i bardzo groźny wypadek miała.
O co chodzi z tą felgą?
No, to jest efekt naszych dróg, a szczególnie tej drogi, która prowadzi z Ocic na Gościszów. I to jest efekt, który no, powtarza się na bieżąco, bynajmniej u mnie.
To jest pani felga, co się z nią stało?
No, to jest moja felga, co się z nią stało? No, wpadła w dziurę, tam jest jedna wielka dziura, przy zwolnieniu nawet teraz, jak jest błoto pośniegowe, jest woda, to nawet nie idzie tego ominąć przy delikatnym zwolnieniu.
Nie ma nadziei, nic się nie zmieni. Przyjdzie ekipa z łopatą miotłą, lepiej niech w domu baby se klepią. Przyjdzie ekipa z łopatą miotłą, lepiej niech w domu baby se klepią.
To jest część drogi, którą żeśmy przywieźli z Ocic do Gościszowa, która się znajduje, którą nie można przejechać. Przez 5 lat już walczymy o to, żeby drogę jako tako zrobić i nie ma żadnego odzewu. Dlatego żeśmy dzisiaj przyjechali. Proszę bardzo, to jest ta droga między Ocicami a Gościszowem. Tam nie idzie przejechać. Pogotowie w ogóle nie może dojechać. Nie może dojechać straż pożarna, nie może w ogóle tam jest wioska będzie zapomniana.
I jak pan przywiózł te części drogi, to co to da?
Myślimy, że ktoś zobaczy i może się ocknie, że naprawdę trzeba tą drogę zrobić.
Panie starosto, głośno wołamy, trochę litości miejże nad nami. Nam nie do śmiechu, tylko do trwogi. Prosimy Ciebie o dobre drogi. A nie do śmiechu, tylko do trwogi. Prosimy Ciebie o dobre drogi. Czy to jest gmina, czy powiatowa, to dojechania nie jest gotowa. I my wierzymy, że wy w budżecie na nasze drogi kasę znajdziecie. I my wierzymy, że wy w budżecie na nasze drogi kasę znajdziecie. Życzenie Gościszowa i Nowogrodza. Naszych dróg. Droga Ocice.
Podobały mi się melodyka, to, że państwo tak spontanicznie i sami się zorganizowali i przyjechali tutaj do powiatu. Natomiast no, dziwię się, że nie chcieli się spotkać, chociaż de facto pewna wymiana myśli, pewna wymiana zdań również tutaj wystąpiła. Chciałem zaprosić do siebie, pokazać i dokumenty, i pokazać również dotychczasowe działania, szczególnie okres ostatniej kadencji. Jeżeli popatrzymy na to w ten sposób, że w pierwszej kadencji około 300 tysięcy w całej kadencji pierwszej i drugiej, w drugim natomiast zadania są realizowane prawie na 5 milionów złotych, to jest też znak na to, że te nakłady ze strony powiatu, ale i ta współpraca z gminą była całkiem przyzwoita. Na pewno w tym roku do budżetu powiatu nadzwyczajnego zadania nie wprowadzimy. Natomiast tak jak co roku będą wykonywane tam remonty.